Hej. Jeśli dziś znów przeglądałaś Instagram i znów zobaczyłaś mamę, która piecze ciastka, robi sensoryczne zabawy, chodzi na jogę i nie podnosi głosu. A potem spojrzałaś na siebie i pomyślałaś: ja tak nie potrafię. Jestem gorsza. To chcę dziś włożyć między te myśli coś bardzo prostego. To nie jest sprawiedliwe porównanie. Bo ty widzisz ich okruchy, a siebie w całej rozciągłości. Ty widzisz ich efekt, a siebie w procesie. Ty widzisz zdjęcie zrobione po 5 nieudanych próbach, a u siebie liczysz każdą nieudaną próbę. A przecież wiesz, że dziecko nie potrzebuje mamy z idealnych zdjęć. Ono potrzebuje twojej obecności, twoich ramion, twojego głosu. Czasem łagodnego, czasem zmęczonego, czasem rozbitego, ale prawdziwego. I ty taka właśnie jesteś. Nie idealna, ale kochająca. I jeśli dziś znowu poczułaś się mniej warta, to niech moje słowa będą dziś twoim lustrem. Jesteś wystarczająca, nawet jeśli nie jesteś jak one. A może właśnie dlatego, bo jesteś sobą. A jeśli chcesz codziennie słyszeć te słowa, pobierz nasz darmowy mini-przewodnik. 7 dni bliskości z maluchem. Link znajdziesz w opisie odcinka. To minie. Ale dziś jestem z tobą.